Zadanie dwunaste z matury dwa tysiące dwanaście za jeden punkt. Punkt O jest środkiem okręgu przedstawionego na rysunku. Równanie tego okręgu ma postać. I mamy cztery równania do wyboru. Przypomnijmy, równanie okręgu. Jest ono przedstawione w zielonej ramce. Jeżeli mamy równanie okręgu, to z takiego równania łatwo wyznaczyć środek okręgu i promień. Przejdźmy do pierwszego przykładu. Jaki jest środek i promień w naszym równaniu? Współrzędna x-owa powstaje w wyniku wyzerowania pierwszego nawiasu, czyli tutaj tylko dwójka nam zeruje ten nawias, a drugi nawias zeruje nam jedynka. Czyli otrzymamy dwa, jeden. Są to liczby zerujące kolejne nawiasy w równaniu, a pierwiastek z dziewięciu to jest trzy. Czyli rozwiązaniem jest już odpowiedź A, ponieważ widać, że środek ma współrzędne dwa, jeden, zaś promień ma trzy kratki. Raz, dwa, trzy. Ale jeszcze sprawdźmy pozostałe przypadki. W punkcie B pierwszy nawias zeruje mi dwójka, drugi nawias zeruje mi jedynka, czyli środek będzie miał współrzędne dwa, jeden, a pierwiastek z liczby to jest pierwiastek z trzech. W punkcie C pierwszy nawias z x-ami zeruje mi minus dwa, tutaj minus jeden, czyli mamy minus dwa, minus jeden, pierwiastek z dziewięciu to trzy. W punkcie D pierwszy nawias zeruje minus dwa, drugi nawias zeruje minus jeden, czyli środek będzie miał współrzędne minus dwa, minus jeden, tak jak wyżej, a promień będzie pierwiastkiem z tej oto liczby, czyli pierwiastek z trzech. Jak widać, tylko odpowiedź A nadaje się na rozwiązanie.